Sobie zagramy w Crazy Potions. I najpierw wam pokażę potki na latanie. Pierwsza potka na latanie to, to i to. To jest pierwsza potka na latanie. Okej. Mamy potkę na latanie i możemy latać. Yy, to tak, to tu i okej. Pokażę wam jeszcze jedną. To się chyba robiło tak. Okej. To też jest kolejna potka na latanie. O, i możemy latać. I jeszcze jedna jest potka na latanie. Yy, to i to. To jest też potka na latanie. O, no i jest. Okej, ale dzisiaj wam jeszcze chcę pokazać, jak zrobić questa z Yetim. Czyli o, o z tym, takim jakby śniegiem Yetiego, o tym. O właśnie. O tym pokażę wam, jak, to, jak tego questa zrobić. Więc tak. Najpierw musicie zrobić sobie y, potkę na szybkość. O, my, my, mamy. Ojeju, widzowie. Okej, tak. Tak. Tak, tak. Okej. Więc jemy. O, mamy. To może nam wystarczy i okej. Teraz bierzemy potkę na ogień, ale jej nie pijemy. Idziemy sobie w ten, yy, no, zimowy biom. Tak. Idziemy tam. O, tu. I mamy. Zaraz będziemy. Okej. No i tak. Klikacie to i myk macie. I teraz ktoś jak lubi parkury, to może sobie przejść, a jak nie, no to można sobie iść w ten sposób. O, o ten. Tak, ale ja lubię parkury, więc sobie przejdę. Czy ta szybkość mi w ogóle pozwoli? Pozwoli. Nie możecie, widzowie, sobie dać za szybkiej szybkości, jakbyście chcieli przechodzić ten parkour. To musi być taka, jak ja mam. Albo troszkę słabsza, albo większa. No i tak. On chce znaleźć swoje dziecko, bo mu się zgubiło, więc tak. Najpierw jeszcze musimy pójść po potkę na uleczenie.
No bo nie będę później chodził. Tak, wiecie widzowie. No. To to jest to, sprawdźmy. Tak. To jest potka na uleczenie. Bo nic nie robi, ale jak ma się mało H P, no to ona ulecza po prostu. Okej, idziemy. Dobra. Idziemy sobie tutaj, tutaj i tutaj. No i idziemy tam na tą górę. I tam będzie ten dziecko Yetiego. No i będziecie wtedy mogli ten składnik dostać. No, jesteśmy. Jesteśmy. Tą potkę mu dajemy. Zos- Dobra, ja, ja akurat rzuciłem. Ale ja już tego questa zrobiłem. No to mam ten składnik, ale musicie jej dać. Wziąć ją na barana i pójść do Yetiego. No. Też sobie przejdziemy parkurem, bo my, bo ja na, na przykład lubię parkury, więc, więc możemy sobie przejść. Chyba że ktoś chce skrótem, to może i skrótem, ale ja lubię parkury. Więc no i będziecie mieli na barana tego, no Yetiego, dajecie mu, wychodzicie z gry i macie questa. I widzowie, subskrybujcie kanał jeszcze. Subskrybujcie, lajkujcie. No i może być więcej takich filmów, jak będzie dużo subskrypcji. To może być jeszcze jeden film, gdzie pokazuję, jak pierwszy quest zrobić. Bo to jest drugi, ale może być i nawet z pierniczkiem, ale to już, to już kiedy indziej, kiedy będzie dużo subskrypcji, łapek. Ale ze Śnieżką też może być. Ale jeszcze wam chciałbym coś pokazać. Fajną potkę, o której bardzo mało ludzi wie, jak ma ten składnik. O właśnie ten. Nie mało ludzi wie, ale zależy, kto testował tą potkę. No.
Co ta potka tu robi? My jej tutaj nie chcemy. Okej. Nie chcemy tej potki tu. Okej. Nieważne. Ale dobra. No i teraz wam pokazuję tą potkę. Ta potka jest na ołówek. Ja się o niej dopiero dowiedziałem bardzo niedawno się o niej dowiedziałem. I możecie sobie rysować. Na przykład, co my byśmy tu mogli narysować? O takie coś. Na przykład. No i mamy taką potkę. Ona jest bardzo fajna. A, i jeszcze widzowie chciałbym coś wam pokazać, bo zapomniałem wam tego pokazać, więc jeszcze musimy się wrócić na biom zimowy, bo tam też jest coś jeszcze fajnego, o którym niektórzy mogli wiedzieć, a niektórzy nie. No ale kto o tym nie wiedział, to ja wam pokażę. Może mam coś do odebrania w prezentach? Nie mam. Dobra. To idziemy sobie tutaj znowu. Niestety zapomniałem wam tego pokazać, więc no, musieliśmy się wrócić. Może widzowie tam... Nie, po co się męczyć? Można z parkurem iść. Proszę. I tutaj jest tak. Mamy... Jesteśmy tu. Ale tutaj jest coś ukrytego. Tutaj jest easter egg. Tutaj mamy easter egga. No i... Mówię, jakbyście chcieli, mówię, więcej takich odcinków z tych questów albo z Crazy Potions, no to musi być pod tym filmem chociaż dziesięć łapek w górę. Dobra. To ja się z widzowie z wami żegnam. Pa, pa!